Nazywam się Curie, konkretnie Skłodowska. Zjawiam się, bo jest we mnie o naród troska. Opuścił nas pierwiastek politycznej radości. Brakuje reakcji i ciekawości. Gdy pytam dlaczego, to słyszę nuda. Ze mną czy beze mnie i tak się nie uda. Wybory nie dla mnie, o fuj nie dotykam, obrzydliwa jak polon jest ta polityka. A przecież to wszystko się łączy i wpływa. Jak gazy na klimat, jak woda na grzyba. Wasz udział i głosy jak u Mendelejewa. Uzupełniają układ i każdego potrzeba. W nauce wszystko z siebie wynika. W demokracji tak samo. Twój głos nie znika. Nie jest to rocket science czy wiedza tajemna. Tylko swoim udziałem Polska będzie przyjemna. Dlatego człowieku, młody czy stary, idź na wybory, a nie na wagary.
T'aime Paris, je t'aime Paris.